Siemaneczko, z tej strony Levinci. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak było na początku od góry balon. Balonowy szał. Nie, dobra. Netto jest taka zabawka, takie coś. W środku są balony. Ja już wlałam tam wodę. I jest bardzo dużo balonów. Ja już dużo zmarnowałam, ale było więcej. Wybiorę moje ulubione kolory. Niebieski jest tylko tu mój ulubiony. Ja sobie zrobię wszystkich po dwa. Nie no, po jednym. Jest niebieski, żółty, pomarańczowy, fioletowy, różowy, zielony. Jest, czyli tych jest 6 kolorów balonów i ja dziś zrobię. Mamy takie malutkie baloniki, takie. I dotąd można je tylko napompować. Okej. To jest takie coś. Co tutaj się pompuje tym. I się naklika na to. I leci woda. Jezus. Dobra. Nakładam dotąd, bo tutaj dalej to jest trudno wyciągnąć. I tutaj jest specjalne takie coś. Jak już napompowałam, lepiej przytrzyma to. I do tego wykapie woda. Może być tym zabawa z wodą. Tylko pociągnę, już mi schodzi. Teraz wiążę. I nad jakimś, nie wiem, wanienką, ja mam taką wanienkę. Ściskamy, czy nie, nigdzie nie ten balon. Czy się w ogóle trzyma. Bo jak raz ja dotknęłam, to mi cała, miałam taki tak napompowany i tutaj mi wszędzie rozpryskała mi się woda. I szybko następne robię i dobra, zrobię. Co to było za pipi? Lepiej zawsze nakładajcie na to, bo przypadkowo, nie wiem, moja siostrzyczka nakliknie i poleci woda na stół. Bo zobaczcie, jak mi się to jest ciężar. O, widzicie, na tego mówiłam. A najlepiej to róbcie w łazience.
I zobaczcie, bąbelek mały. Zobaczcie to, już nie dotyka tutaj taka rurka do tej wody i zobaczcie. Możecie napompować przez to tego. Sobie balona. Jezus. Tutaj mam troszkę wody, więc fajnie, nie? Ej! Fajne jest to. Ten balon się nie będzie liczyć. To mój będzie najlepszy. Ej, widzicie? Jeszcze sobie żółtego napompuję. A! Troszkę. Zobaczcie. Taki mini bąbelek. Zabiorę dla mojej siostrzyczki. Albo nie. No też będzie dla mojej siostry. Przyczepię sobie do kluczy i będę miała. W razie czego. <laughs> Może być wisiorek taki jakby, nie? Albo normalnie napompujcie, nie wiem. Też ej, żółtego nie dałam do wody. <laughs> Możecie tak mało też napompować balonika i sobie przypiąć gdzieś. Wracam do Was, jak wszystkie napełnię wodą. Skończyłam. O Jezus, nie widać mnie. Przepraszam. Okej. O. Skończyłam już wszystko pompować. O, zobaczycie, mam piękne loki. O Jezus, nie wiem, czy zmieszę to. Różowy, fioletowy, zielony, pomarańczowy, niebieski, żółty. Okej, i wszystkie sprawdziłam moje wcześniejsze, co robiłam. Zebrałam wszystkie takie małe, z tych dużych. I wszystkie są mniejsze od tych, co ja napompowałam teraz. Żółty, zielony, okej, no tam, niebieski, różowy i zielony. Dobra, możemy teraz tam. Okej, i w tym odcinku to na tyle. Pa, pa! Do zobaczenia w następnym odcinku.